Lubi.
Siemano, z tej strony lol pięćdziesiąt pięć, a ze mną jest...
Vertes pięć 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 cztery.
Ale go dzisiaj nie ma na serwerze, może wejdzie. Przekonajcie go. A dzisiaj zagramy na Survival Games.
No, bliżej. Ja nie.
Sorry, ale mam trochę lagi, wiecie. I to super lagi, a nie trochę. What? Ja mam jedenaście lat, on ma dziesięć, ale rocznik ma jedenaście. Nie wiem, ile on ma w ogóle. Ile masz lat?
dziesięć.
No to on ma dziesięć, a ja jestem o rok starszy. Ja mam urodziny dziewiątego maja, jak coś, spoko. Już wam chyba mówiłem, tak? Na jednym filmie.
Ja też w maju
A jakiego?
czwartego.
Nie, a ja dziewiątego. Haha. Parę dni starszy. Chyba o rok. Dobra. Mm, się. Sami Steve, nie ma żadnego skina. Chyba. <clears throat> Może będzie jakiś... Dobra.
No dobra, plus C G, to ja nie wiem czemu. Ja idę do czerwonych. Do niebieskich. No.
Dobra. I co możemy dzisiaj tu robić? Mm.
Ja na jakimś serwerze Craft Games?
Na s g craft games kropka p l.
To ja ci to podałem.
Nie, mamo.
Nie ja.
Tak, ty?
Tak, bo ja podałem mama, mama pewnie tobie podał. No bo wiem, że ja podałem to momo. Wtedy z nim grałem na tym i to było zajebiście.
Mhm.
A, no to
Ten gościu został odbanowany. Go odbanowali, a miał mieć... A,
baner na zawsze.
nie, na tam parę minut. Na dwadzieścia coś tam. No szybko. Widzowie chcą grać.
Jestem na S G.
Na trójkę, na dwójkę wchodź, tak?
Jestem na... No, S G.
Dawaj na trójkę. Na dwójkę, na dwójkę.
Na piłkę?
Tak, siema.
Jest. O, widzę cię, widzę cię.
Sojusz Wertezu. Siema, ja nagrywam jak coś.
Okej.
Mówiłem.
No dobra.
Szóstka.
Dobra. Dobra.
Na szóstkę szybko.
G W T. No. Zaraz się powinno zacząć.
Szybko na szóstkę wchodź. Moja ulubiona. O, też mam lagi.
Bo ja...
Sorry widzowie.
Wertes, wbijaj na szóstą, bo siema.
Jestem, jestem!
To czemu cię wywaliło?
Gdzieś, ja się gdzieś zespawnowałem.
A wiem, czy też tak czasami, czasami mam szybko wejść, wyjdź S G L A W, wyjdź z serwera, wejdź i szybko.
Już, już. To jest szóstka?
Ja tam nie muszę, ja nie muszę się logować, mam fajnie. To znaczy muszę. Bo jakbym, bo jakbym nie musiał się logować.
Jestem, jestem. Widzę cię. Widzę cię.
Widzisz, mówiłem, że ci nie wywala już. Jak ty się tak szybko zalogowałeś?
No bo, no bo jak nie wylogowałem się, tylko kliknąłem na tabliczkę.
Mhm. Spoko. <clears throat> S G Vote pisz.
Okej. No.
Spoko. Mm.
Już, zaraz się powinno zacząć. No nie, mój największy...
<clears throat> O, stoi.
No zaczyna się. Że mnie wylogowało oczywiście. Goście mnie zbanowali.
Print mi się nie włączył.
Goście mnie zbanowali.
Za co?
Nie, z, nie. Pisze mi. Już ci mówię, co mi pisze. Sorry. Pisze mi. Zostałeś zbanowany za zmieninik. Nie wiem, coś takiego. Ja nie wiem, jaki serwis.
No.
Na bloczku mam bana.
A ja mam jedną.
Jocie.
No to pójdziemy. Gościu nie chce zalogować.
Znam, ej, podam ci fajny serwer. Tylko trzy osoby są na nim. Czekaj, albo na tym sprawdzę, kto jest. Nie lubię, nie lubię.
U mnie żelazny miecz albo kamienny. U mnie żelazny miecz.
Kiedy cioty banują mnie za jakiś zmieni nick. Jeszcze tu mnie... Nie, tu mam bana, tylko że jest wyłączony.
Mów mnie goni, mów mnie goni. On ma żelazny miecz.
Znam hasło Momo.
Jaki?
Nie wiem. Żartuję, nie znam.
Tak.
Ja wchodzę na, na ten, na konto moje, na ten takiego jednego debila. Ja nie mogę wbić w ogóle. Chyba banana I P. Jak? Jestem na koncie jakiejś baby i mam ten, ja mam skina. Na czyimś koncie jestem. What the fuck?
Nikt mnie nie widzi.
What the fuck?
Nie mam Paula. A, gościu.
O.
Sorry, zabili mnie. Ale lagi. Na jaką wejść? Na dziewiątkę, trzynastkę czy dwunastkę? Wasza decyzja. Może na dziewiątkę trochę. Nie wiem, czy to zrobicie, ale warto. Chyba. Tak? Ja lubię. O, ja to lubię, nie wiem, chyba. O. O. Minecraft mi się laguje, sorry.
Na jestem koncie, chętnie bym dostał bana.
Mm, wiecie, F P S. No teraz kończę odcinek. Jeszcze S G W. Ja nie lubię tej super, nie lubię. Ale lagi.
Śmieci sobie to jest.
Ale lagi, oj, sorki, super lag był. Widzieliście chyba. Sorry za lagi, ja naprawdę też nie lubię. A jakie lagi. Nie leciałem.
No sorry widzowie, zaraz ja chyba już skończę odcinek, wiecie? No to nara, do następnego odcinku. Do zobaczenia. Do następnego.
Subskrypcja.